Bo Polacy jednak o rodziców dbają starszych, nawet jak są za granicą, ale pandemia uniemożliwiła przyjazdy. Natomiast nie uniemożliwiła tak zupełnie sprawowania tej opieki.
Witam bardzo serdecznie, dzisiaj mam bardzo ciekawego gościa. Rozmawiać będę z dr Elżbietą Czapką, socjolog, która już od kilkunastu lat związana jest z Norwegią, współpracowała m.in. z Uniwersytetem w Bergen, a rozmawiać będziemy m.in. o badaniach, które pani doktor prowadziła. Badania dotyczyły zachowań Polaków w czasie pandemii. Zapraszam. W ubiegłym roku we współpracy z Uniwersytetem Bergen prowadziła pani badania dotyczące zachowań Polaków w czasie pandemii. Jakby pani mogła opowiedzieć bliżej, do czego dotyczyły te badania, a później jakie były wyniki?
Dobrze, to jeszcze może zacznę od tego, że kierownikiem tego projektu była profesor Esperanza Diaz z Uniwersytetu w Bergen. Ja byłam tylko koordynatorką projektu. I badania dotyczyły tego, czy różne grupy migrantów stosują się do obostrzeń, jakie były wprowadzone w Norwegii i czy mają dostęp do informacji dotyczących koronawirusa i dotyczących pandemii, tych oczywiście obostrzeń. I Polacy wskazywali, bo rozumiem, mogę teraz o tym projekcie trochę opowiedzieć, tak?
Wszystko.
Polacy wskazywali na wiele różnych źródeł tych informacji, wręcz mówili o tym, że tych źródeł informacji jest zbyt wiele, że te informacje są często sprzeczne. Ja się z tym zgadzam, nawet teraz w literaturze spotkałam się z takim terminem jak infodemia, czyli nie tylko pandemia, ale także infodemia. Taki nadmiar często sprzecznych informacji.
Ta infodemia dotyczyła pandemii koronawirusa właśnie.
Tak, że trudno było ustalić ludziom, to nie tylko migrantom, trudno było ustalić, które informacje są wiarygodne, a które nie. Czyli tak naprawdę z którego źródła warto korzystać, a z którego źródła nie warto korzystać. W przypadku migrantów sytuacja się komplikuje, ponieważ Polacy korzystali i z polskich źródeł, prawda, informacji, i z tych norweskich, w zależności od tego, czy znali język norweski, czy też nie, a często jeszcze korzystali z Facebooka, z YouTube'a, więc jakby naprawdę to trudno było im rozsądzić tak naprawdę, które informacje są wiarygodne. Wskazywano także na informacje, które otrzymywano od pracodawców i to akurat było wiarygodne źródło informacji. Pracodawcy często informowali migrantów i o tych obostrzeniach, których należy przestrzegać, i o ich prawach, więc jakby to wydaje mi się, że to było chyba najbardziej wiarygodne źródło.
A czy to można porównywać tą infodemię z... Czy może pani porównywać, czy ma pani wiedzę w porównaniu do innych grup obcokrajowców w Norwegii? Czy tylko pani ma wiedzę, że u Polaków ta było za dużo tych źródeł, a na przykład u Pakistańczyków nie ma pani?
Nie, przepraszam, że przerywam. Wszędzie było tak samo. Zresztą ja myślę, że to...
Aha, wszędzie, wszędzie. A jeżeli już do grupy Norwegów, to można jakoś odnieść, czy w przypadku Norwegów już mieszkających w Norwegii, no, Norwegów jako takich, to też było tych źródeł.
Tak, oczywiście. Mhm. Ja myślę, że Norwegowie głównie korzystali z tych norweskich źródeł informacji i Norwegowie bardzo ufają władzom.
Mhm.
Więc ja myślę, że tutaj nie było takiego problemu. My Polacy mamy taki wrodzony, powiedziałabym, wyssany z <laughs> mlekiem matki sceptycyzm, prawda, jeżeli chodzi o wszelkie rozporządzenia, obostrzenia, zwłaszcza jeżeli to władze nam coś narzucają, ale myślę, że nawet jeżeli chodzi o informacje, to też jest to pewien problem.
Mhm.
Mamy taki filtr, musimy te wszystkie informacje przez ten filtr przepuścić i dopiero wtedy sami decydujemy, czy to prawda, czy nie.
Mhm. Czyli Polacy mieli za dużo źródeł, z których mogli czerpać tą wiedzę, ale jak już ją czerpali, to szli w różne strony, czy wiedzieli mniej więcej po jakimś czasie, jak to wyglądało?
To może powiem tak, Polacy byli bardzo zadowoleni, bo badania były prowadzone rok temu, to był kwiecień, więc jakby to dopiero się zaczynało.
Na początku pandemii.
Tak, pandemia się dopiero zaczynała, teraz prowadzimy znowu badania, więc tylko już w innej konstelacji, jeżeli chodzi o zespół badawczy, więc zobaczymy, co się zmieniło po tym roku czasu. Ale Polacy byli zadowoleni, że są w Norwegii w tamtym czasie, ponieważ w Polsce wprowadzano bardzo surowe obostrzenia, więc na przykład nie można było wychodzić, prawda, do parku, nie można bez maseczki. I Polacy mówili, że Norwegia lepiej sobie z tą pandemią radzi, lepiej w tym sensie oczywiście, że można chodzić do lasu, można uprawiać aktywność fizyczną. Też byłam zadowolona, byłam wtedy w Norwegii, więc tak porównywałam, ale nie wszyscy. Niektórzy twierdzili na przykład, że to Norwegia powinna wprowadzić maseczki obowiązkowo, że to Polska właśnie sobie lepiej radzi. Natomiast zdecydowana większość cieszyła się, że jest w Norwegii w tym czasie. I oczywiście Polacy starali się przestrzegać tych obostrzeń, podobnie zresztą jak inne grupy. Tu nie było problemu, przynajmniej jeżeli chodzi o deklarację zachowań. W badaniach społecznych nigdy nie wiemy do końca, jak ktoś się zachowuje, wiemy tylko, prawda, jakie są deklaracje. I one nie wskazywały tutaj na chęć łamania prawa. Raczej nie. Jeżeli już, to domagano się większych obostrzeń. Wręcz do tego dochodziło.
Polacy w Norwegii chcieli, żeby to było ostrzej, znaczy bardziej te obostrzenia były, reżim był większy, tak?
Tak, bo tak jak powiedziałam, w Polsce wtedy te obostrzenia były większe, więc oni zaczęli porównywać.
Aha, czyli to wynikało to, że Norwegia za słabo z porównywania tego do Polski, do tych obostrzeń w Polsce.
Tak, tak dokładnie to wyglądało. Także dla mnie to też było ciekawe. Myślę, że to wynikało z obaw naszych. To był początek pandemii, to nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. I też nikt się nie spodziewał tego, że ta pandemia potrwa cały rok i jeszcze właściwie dłużej. Więc jakby chciano ją tą pandemię zdławić w zarodku i wszyscy chcieli przestrzegać tych obostrzeń, żeby jak najszybciej to się skończyło i wszyscy mogli wrócić do pracy. Ale wskazywano na problemy związane z izolacją. One już wtedy były widoczne. Często na przykład spotykałam się z takimi określeniami, jak czuję się, jakbym był w więzieniu, I to oczywiście prawdopodobnie ma jakieś implikacje, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne. Tego na razie nie wiemy, ale można było to odczuć. Oczywiście w przypadku migrantów to nie chodzi tylko o nich samych, ale chodzi także o rodziny, które zostały w kraju. Polacy, jak pan wie, często podróżowali do domu. Też wiele osób miało jakieś zobowiązania, chociażby związane z opieką nad starszymi rodzicami. I pandemia to przerwała. Nie można było już się z tych zobowiązań wywiązywać. Pozostały tylko rozmowy telefoniczne. Też część osób mi na przykład mówiło, iż zamawiało zakupy starszym rodzicom w Polsce z Norwegii, bo rodzice nie byli w stanie tego zrobić.
Że sklepy przywoziły, czy tam jakieś dowożone były zakupy z Norwegii zamawiane, a w Polsce do rodziców w Polsce.
Tak, tak.
A czyli oni dbali i o siebie, i o tych rodziców, którym nie mogli się kontaktować.
I o tych rodziców. Tak, bo ja wcześniej taki projekt prowadziłam dotyczący właśnie tej opieki transnarodowej. Czyli jak to wygląda, jak jest sprawowana opieka w przypadku, gdy ktoś wyjeżdża za granicę.
Mhm.
Bo Polacy jednak o rodziców dbają starszych, nawet jak są za granicą. Ale pandemia uniemożliwiła przyjazdy. Natomiast nie uniemożliwiła tak zupełnie sprawowania tej opieki. Tylko pojawiły się nowe strategie opiekuńcze.
Mhm. Mhm. Czyli to zamawianie zakupów to jest jedna z tych strategii, tak? Dobrze rozumiem?
Tak, czy na przykład umawianie wizyt u lekarza. To też miało miejsce wcześniej, ale w czasie pandemii stało się bardziej skomplikowane, bo na przykład starsi rodzice bali się tego kontaktu z lekarzem, więc były umawiane teleporady.
Mhm.
Natomiast ja zauważyłam takie poważne obawy i o zdrowie rodziców. Na przykład gdy pytałam o to, co by pan, pani zrobiła, prawda, w sytuacji, gdyby miała pani jakieś symptomy koronawirusa. To wiele osób mówiło nie o tym, co oni by zrobili ze sobą, ale mówili o tym, co by zrobili, gdyby mama, tato w Polsce zachorowali.
Czyli najpierw myśleli o rodzinie, rodzicach?
Więc tak.
Mhm.
Mieli też taką świadomość, prawda, że gdyby coś się stało tam, to też oni prawdopodobnie włączyliby się w opiekę, chcieliby jakoś zareagować. Zadzwoniliby na przykład, ktoś powiedział, zadzwoniłby do... Nawet nie pamiętam, gdzie się u nas dzwoniło, ale trzeba było gdzieś do sanepidu właśnie, że dzwoniłby do sanepidu, a mi chodziło bardziej o reakcję w Norwegii, prawda, co by pan zrobił w Norwegii.
Do sanepidu.
Natomiast ci rodzice, ta rodzina zostawiona w kraju jednak gdzieś tam zawsze z tyłu głowy jest.
Mhm. Mhm. Te badania tamte zostały zakończone, ale teraz pani mówi, że jakby taki druga część, kolejna część tych badań o tej samej tematyce. Tym samym się pani zajmuje, państwo się zajmuje?
Tak, tak, tematyka jest zbliżona, prowadzę badania z koleżanką z Uniwersytetu Gdańskiego, tylko to już były badania ankietowe. Jak już będę znała wyniki, to się na pewno podzielę. Przede wszystkim byliśmy zainteresowani zdrowiem psychicznym, jak z samopoczuciem Polaków, jak oni sobie radzą w czasie pandemii, ale także sytuacją związaną z pracą, bo ja też W czasie tych badań dowiedziałam się dużo na temat pracy, na temat obaw tego, na przykład, że ludzie mogą pracę stracić.
Mhm.
Wiele osób było na permitteringu.
Mhm.
I ta niepewność jutra też powodowała, prawda, prawdopodobnie zmiany w naszym samopoczuciu psychicznym. I jeżeli ja nie jestem w stanie powiedzieć, ile osób straciło pracę, nie mam takich danych, ale nawet sam permittering już jest sytuacją takiej niepewności. Wiem, że państwo norweskie starało się jakoś zabezpieczyć finansowo te osoby, ale myślę, że mimo wszystko, bo wiem, że nawet Norwegowie mieli tego typu obawy, a migranci, których sytuacja zawsze jest niepewna, prawdopodobnie bardziej to w nich uderzyło.
Mhm.
Ale mówię, jeszcze nie wiem do końca, jak to wygląda, jeśli chodzi o rozkład.
Badania są prowadzone, a ta osoba, która, to pani z Uniwersytetu, profesor z Uniwersytetu Gdańskiego, ona, rozumiem, prowadzi badania w Polsce, a pani z kolei na terenie Norwegii?
Nie, nie, ja jestem w Polsce w tej chwili.
Aha, to też to będzie psychiczne, ale dotyczące badania nad kondycją psychiczną, ale Polaków w Polsce.
Jestem teraz w Polsce. Nie, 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 w Norwegii, tylko to były badania ankietowe. Tak jak powiedziałam, ankietowe, czyli jeszcze na razie nie przeprowadzaliśmy wywiadów.
Aha, rozumiem. Jasne.
Prawdopodobnie, gdy wyjadę do Norwegii, gdy już nie będzie kwarantanny, to wtedy postaram się przeprowadzić także wywiady i o tym porozmawiać.
Mhm.
Bo wydaje mi się, że jeżeli chodzi o problematykę zdrowia psychicznego, to badania ankietowe nie wystarczą. Prawda? Trzeba jednak spotkać się i porozmawiać o tym.
Dokładniejsze. Mhm.
Mhm.
A czy można rozróżnić Polaków, którzy mieszkali i mieszkają w Norwegii podczas pandemii na jakieś grupy, powiedzmy rodziny? Czy te różnice pomiędzy rodzinami w kondycji, w tym jak przechodzili pandemię, rodziny, a na przykład pojedynczy mężczyźni na przykład, czy osoby, które bez rodzin mieszkają w Norwegii? Czy były jakieś duże różnice pomiędzy zachowaniami?
Nasze badania na to nie wskazały.
Mhm.
Jeżeli chodzi o wywiady, to ja właściwie miałam chyba tylko jedną osobę, która mieszkała sama, bez rodziny, bo tutaj też muszę panu powiedzieć, że spotykaliśmy tych samotnych mężczyzn, prawda, na początku, gdy Polska przystąpiła do Unii Europejskiej, tutaj przede wszystkim przyjeżdżali mężczyźni. Dla nich była praca, takie było zapotrzebowanie rynku pracy, więc pracowali na budowie i rzeczywiście ich sytuacja, ich kondycja zdrowotna często była bardzo trudna, zwłaszcza samopoczucie psychiczne. Natomiast później dołączyły rodziny. W tej chwili myślę, że łatwiej też jest Polaków wspierać. Jest nas tam już tylu w Norwegii, że tak naprawdę nie, nasze badania nie wskazały na jakieś różnice.
Mhm. Bo ja pamiętam wcześniej, jak rozmawialiśmy, właśnie pani wskazywała na to, że ci mężczyźni, którzy wyjeżdżali, no, ich sposób życia i to, jak funkcjonowali, było raczej takie ryzykowne, powiedzmy w tym sensie, że no, na pewno dieta nie była taka, jak być powinna, pewnie pojawił się również alkohol, a teraz pani mówi, że to się wszystko zmienia na lepsze.
Mhm.
Tak, tylko że teraz nie pytaliśmy o dietę w tych badaniach, więc też trudno, bo badania, jeżeli na przykład prowadzimy badania ankietowe, to ta ankieta nie może mieć 50 stron, prawda? <laughs> Więc ta ankieta dotyczyła tylko koronawirusa i badania, które powiedziałam wcześniej, to były badania prowadzone 10 lat temu.
Mhm.
Więc to, o których mówiliśmy w czasie poprzedniego wywiadu.
Tak, to już trochę czasu minęło.
Tak, więc ja obserwuję, że już zachodzą tutaj naprawdę duże zmiany. Nie wiem, w jaki sposób pandemia wpłynie na migrację, bo w tej chwili ten inflow, outflow migrantów to się wszystko zmieniło, zatrzymało, bo nie można było podróżować. Więc myślę, że więcej będę mogła o tym powiedzieć, bo w ankiecie były pytania dotyczące jedzenia, stylu życia.
Mhm.
Także, ale to już był rok właśnie po pandemii. Badania prowadzone w kwietniu, to tak naprawdę niewiele się tam jeszcze zmieniło. To były te pierwsze reakcje nasze na pandemię.
Mhm.
Natomiast nie sądzę, żeby tamte badania mogły pokazać zmiany stylu życia. To były raptem 2 miesiące.
Rozumiem. A te ankiety, pani badania były prowadzone, rozumiem, na terenie całej Norwegii. Czy to były jakieś poszczególne miasta, miejsca, gminy?
Nie, na terenie całej Norwegii.
Mhm.
Te badania ankietowe tak. Mhm.
Jeszcze chciałem panią zapytać o kwestię obostrzeń. Czy Polacy badani, wspomniała pani, że ta surowość restrykcji w Polsce była dużo większa i Polacy chcieli, żeby te restrykcje były w Norwegii większe, ale to wynikało tylko i wyłącznie z porównywań, czy oni uważali, że z porównywania tego do Polski, czy to wynikało z jakichś innych względów również?
Nie, ja powiem tak, bo to oczywiście nie wszyscy chcieli, prawda, żeby te obostrzenia były <laughs> większe w Norwegii, podobnie jak w Polsce. Osoby starsze. Myślę, że to tak.
Starsze chciały.
Ja myślę, że to wynikało z obaw o własne zdrowie.
Mhm.
Miałam kilka takich rozmów, gdzie wskazywano na to, że na przykład Norwegowie często lekko sobie tak traktują te obostrzenia, zwłaszcza młodzi Norwegowie, ale inne osoby też wskazywały na to, że to nie tylko Norwegowie, w ogóle młodzi ludzie, Polacy, także przedstawiciele innych grup etnicznych, niekoniecznie przestrzegają obostrzeń, na przykład spotykają się w większych grupach, gdzieś tam nad jeziorami i osoby nieco starsze, przy takim średnim, ale późniejszym wieku, reagowały na to.
Mhm.
Obawiały się tego i zauważały. To myślę, w Polsce było zresztą bardzo podobnie. Pamiętam, byłam też w Holandii we wrześniu w ubiegłym roku i kilka razy starsze osoby zwróciły mi uwagę, że zbyt blisko podchodzę. Z tym się nie spotkałam ani w Polsce, ani w Norwegii, przyznam. Więc myślę, że strach osób starszych jest jednak taką siłą, tak, czymś, co tak motywuje do zwracania uwagi w tym przypadku.
Mhm. A czy te wyniki badań będą w jakiś sposób, czy pani wie, czy one będą przez norweskie władze brane jakoś pod uwagę? Pytam głównie w kontekście tej właśnie infodemii, czy coś można, żeby tej infodemii nie było, żeby ten przekaz był jaśniejszy, żeby ludzie nie byli tak rozedrgani, że tak powiem.
Tak, to muszę panu powiedzieć, że norweskie władze Folkehelseinstitutt naprawdę zrobiły bardzo dużo w tym kierunku. Powstały broszury, nawet w ramach naszego projektu też została skonstruowana strona internetowa, gdzie wszystkie informacje, które się ukazywały, oficjalne informacje w Norwegii, były umieszczone w różnych językach na tej stronie.
Mhm. Mhm.
www.incovid.no. Także ta strona jest rzeczywiście, ja polecam wszystkim, bo ona jest update'owana, aktualizowana i jeżeli nie mamy pewności co do wiarygodności źródła, to warto właśnie do tej strony sięgnąć.
Tam jest po norwesku, po angielsku, po polsku?
Tak, po somalijsku, jeszcze w kilku językach.
Wszystkie języki, te większe grupy osób, które wyjechały do Norwegii jest. Prowadziła Pani również badania w ramach projektu starzenia się oraz demencji wśród osób właśnie emigrantów w Norwegii.
Mhm.
Czy te badania były prowadzone równocześnie, czy to są jakieś wcześniejsze Pani badania?
To są moje wcześniejsze badania. One były prowadzone w roku 2017-2020. To było w ramach mojego postdoka, czyli takiego projektu po doktoracie. I te badania dotyczyły właśnie demencji w rodzinach imigrantów i początkowo ja chciałam skupić się tylko na 4 grupach etnicznych, ale później stwierdziłam, że bardzo trudno jest tak naprawdę rekrutować osoby do badania. I zaraz powiem o tym dlaczego. Niewiele osób o innym pochodzeniu etnicznym niż norweskie przebywa w norweskich domach opieki. Co więcej, oczywiście jest to związane z wieloma czynnikami, z takimi barierami, prawda, w dostępie do opieki dla tych osób. Przede wszystkim kwestie językowe, po drugie no brak właśnie znowu dostępu do informacji albo brak informacji, które są dostosowane do tych grup etnicznych. Poza tym na pewno jakieś różnice kulturowe, także różnice związane z tym, kto ma się opiekować osobami starszymi. Na przykład w naszej kulturze to jednak rodzina, prawda? Zawsze się uznawało, że rodzina opiekuje się człowiekiem chorym, niepełnosprawnym, człowiekiem starym. W Norwegii system jest nieco inny, ponieważ w rodzinie wszyscy pracują. Norwegowie są do tego przyzwyczajeni, że gdy już sobie nie radzą, gdy już są starsi, no to wtedy chorują na przykład bardzo, no to już się przenoszą do domu opieki. Natomiast u nas sytuacja wygląda trochę inaczej. I stąd ja miałam problem, żeby odnaleźć te osoby, czy te rodziny, w których ktoś chorował na demencję. Ale to nie wszystko. To jeszcze były inne czynniki, które jakby utrudniały mi dotarcie do tych osób. Na przykład w wielu kulturach demencja jest taką chorobą tabu, takim tematem tabu. Na przykład w kulturze somalijskiej w ogóle nie ma pojęcia demencja. Ono nie funkcjonuje. Gdy rozmawiałam, miałam taką somalijską asystentkę i prosiłam ją, żeby przetłumaczyła mi list informacyjny do moich potencjalnych, prawda, respondentów. I ona nie wiedziała, jak przetłumaczyć demencja. Zabrała list do domu, pytała mamy, mama pytała innych znajomych. To były niesłychanie ciekawe badania. I jakoś opisowo to tłumaczyliśmy.
A nie funkcjonuje to, bo jest osoba albo starsza, ale zdrowa i i koniec powiedzmy i potem już jej nie ma, że tak powiem. Czy dlaczego nie wykształciło się ta nazwa na demencję?
Dlatego, że osoby, które zapominają, właśnie często jest traktowane, demencja jest traktowana często jako taki naturalny etap starzenia się.
Mhm.
Ktoś zapomina, a potem zapomina więcej i w końcu już nic nie pamięta.
Mhm.
Więc jakby naturalny etap starości, naturalny jakby element tej starości. Albo w przypadku Somalijczyków też jest tak, że te osoby są traktowane jako chore psychicznie. Ktoś może być traktowany jako szalony. Te osoby chore na demencję. To jest właśnie taki temat tabu. O tym się po prostu nie mówi. Tak więc no, miałam z tym problem, żeby przetłumaczyć.
Mhm.
Też mi ta moja asystentka powiedziała, że to wynika także z tego, ta tabuizacja demencji, iż Somalijczycy wierzą, że wiele chorób to kara od Boga. Ale równocześnie też wierzą, że choroba może być takim wyróżnieniem od Boga.
Mhm.
Czyli tutaj były dwa wyjaśnienia, co było no, nieco sprzeczne, prawda? Z jednej strony Bóg nas może chcieć ukarać, dlatego chorujemy na demencję, albo może to być właśnie taka nagroda, wyróżnienie, że my sobie tak dobrze radzimy i proszę mnie nie pytać, w jaki sposób można pogodzić oba <laughs> te wytłumaczenia, ale tak, to było...
A wśród Polaków jak to wygląda? Właśnie opieka nad osobami z demencją?
Jeśli chodzi o Polaków, to w naszym kraju, bo w Norwegii też to był kiedyś temat tabu. Rozmawiałam z psychiatrą norweskim i on mi mówił, iż to nie jest tak, że w Norwegii zawsze można było mówić tak otwarcie o demencji. Nie. To oni też mieli swój trudny czas. Natomiast w tej chwili jakby jest już coraz więcej badań, świadomość społeczna jest już coraz większa, jeżeli chodzi o tego rodzaju problemy i choroby związane ze starością. W Polsce ja myślę, że nadal jeszcze istnieją takie negatywne etykietki, prawda, związane z demencją. Ta choroba, samo to określenie demencja, to znaczy mówi się na przykład masz demencję chyba.
Mhm.
I to jest bardzo negatywne, są takie negatywne konotacje.
Pani mówi o Polsce jako Polakach, tak? Bez różnicy, czy mieszkający w Norwegii, po prostu ci Polacy przenoszą to do Norwegii te same jakby ram.
Tak. O Polsce jako Polakach. Natomiast nie, jeżeli chodzi o Norwegię, zaraz o tym powiem, bo w przypadku Norwegii problem. Jeszcze na razie jesteśmy młodzi. Polacy w Norwegii są stosunkowo młodzi, dlatego że Polacy wyjechali tam do pracy. Jedynie to ta grupa, prawda, ci migranci z lat 80., oni się powoli starzeją, ale bardzo mało Polaków jest w domach opieki. Podejrzewam, że to pojedyncze osoby. Zresztą też domy opieki takich informacji nie przekazują, z jakiej grupy etnicznej pochodzi, prawda, pacjent.
Mhm.
Więc tego też do końca nie wiemy, ale jakoś sobie Polacy radzą, opiekują się osobami starszymi w domu. Ja myślę, że ten boom nastąpi takiego starzenia się za kilka lat.
I wtedy też mam nadzieję, że badania przeprowadzę i zobaczę, jakie są strategie opiekuńcze polskich rodzin właśnie nad tymi osobami z demencją.
To, że Polaków mało jest w domach, to wynika po pierwsze z tego, że Polaków jako takich, którzy mogliby być w tych domach opieki jest mało, tak? Ale wynika z tego, co pani wspominała, że Polacy preferują raczej zajmowanie się samemu z tymi starszymi osobami.
Tak.
Mhm.
Tak, tylko że mi się też wydaje, że to się zmieni i wydaje mi się, że tak prognozuję, że Polacy będą korzystali z norweskich domów opieki, ponieważ ci migranci, którzy wyjechali do pracy, no oni będą przecież pracować, więc dzieci nie będą w stanie zająć się starszymi rodzicami.
Mhm.
Moje badania też wskazują na to, że bardzo podobna jest sytuacja w przypadku drugiego pokolenia Pakistańczyków. Dzieci tych starszych Pakistańczyków też mają tego typu problem i te dzieci były już socjalizowane do kultury norweskiej. Więc one jakby, te wzory nie są im obce i one rozumieją, dlaczego człowiek, który już jest schorowany, jest starszy, no to często właśnie mieszka już w domu opieki, bo rodzina nie jest w stanie mu zapewnić taką pomoc, jaką powinien otrzymać, zwłaszcza w przypadku demencji.
Mhm.
Demencja jest chorobą bardzo obciążającą także opiekunów.
Mhm. A czy może pani prowadziła badania na temat tego, czemu Polacy właśnie w polskiej kulturze jest to przyjęte, że osobom starszą się opiekujemy, a w Norwegii wspominała pani, że wcześniej było podobnie, ale teraz się to zmieniło. Z czego wynikają te zmiany? Czy z czego wynikają właśnie to, że nie ma tych zmian?
To jest oczywiście związane z systemem opieki, prawda? Z tym, jaki system opieki jest ukształtowany w danym kraju, jaki obowiązuje. To się w języku angielskim nazywa care regime, natomiast na język polski nie możemy tego przetłumaczyć jako reżim opieki. Związane jest to także z rolami płciowymi, bo gdy mówię, że rodziny się opiekują, to mam oczywiście na myśli przede wszystkim kobiety. I w wielu kulturach tak jest, że to kobiety się opiekują. Także to nie jest tylko polski fenomen, to, że opiekujemy się ludźmi starszymi. I często jest tak, że to jest w jakiś sposób narzucone. Istnieje wiele różnych systemów opieki czy podziału opieki między państwo i rodziny. Dobrze jest, jeżeli państwo wspiera rodzinę w opiece, czyli ten ciężar opieki jest w jakiś sposób rozłożony na tych dwóch aktorach.
Mhm.
Natomiast jeżeli rodzina zostaje sama z tą opieką, to też w języku angielskim nazywa się unsupported familialism, czyli ta rodzina nie jest wspierana w żaden sposób przez państwo. No to jest problem. Natomiast w Polsce nie mamy takiego problemu, bo jednak państwo w jakiś sposób wspiera rodzinę, mniejszy lub większy, ale jest to wsparcie. Myślę, że u nas problemem też są wysokie koszty umieszczenia osoby starszej w domu opieki. Też moi respondenci mówili o tym, że jeżeli ktoś choruje na demencję, to te koszty są bardzo wysokie. Wyższe, na przykład choroba Alzheimera, niż w przypadku osoby, która nie posiada tego typu choroby.
Mhm.
Bo oczywiście jest to też związane z dostępem do lekarza, w ogóle z leczeniem tych osób. W Norwegii nie ma tego problemu, więc jest trochę łatwiej.
Mhm.
No inaczej zorganizowany system.
A czy można to porównać jakoś procentowo, powiedzmy, do Polaków, którzy oddają w Polsce osoby? Czy ma Pani wiedzę na ten temat, korzystając z domów pomocy, domów opieki w Polsce, a w Norwegii? Czy to można w jakiś sposób porównywać?
Nie mam takich danych.
Mhm. Mhm.
Myślę, że jeżeli chodzi o Polaków, którzy starają się o miejsce, prawda, dom opieki w Norwegii, ja nie wiem, czy takie dane w ogóle istnieją. Także bardzo bym chciała nimi dysponować. Nie wiem.
Prowadzi Pani badania cały czas nad zachowaniami Polaków w czasie pandemii w Norwegii.
Tak.
Kiedy przewidywany jest zakończenie badań?
Pierwszy referat na konferencji będzie w sierpniu. Także myślę, że już tak, że za kilka miesięcy będą już wyniki badań.
W sierpniu. Jeszcze trochę czasu.
Jeszcze trochę czasu.
A już ma Pani pomysły czy projekty, które będzie Pani po zakończeniu tego?
Tak, prowadzę jeszcze inny projekt.
Aha.
Tam też będę właśnie potrzebowała, będę rekrutowała rodaków do badań, bo projekt jest bardzo ważny. Także tutaj od razu chciałam powiedzieć, że na pewno postaram się umieścić zaproszenie też na portalu Moja Norwegia. Projekt dotyczy profilaktyki nowotworów jelita grubego, ponieważ Norwegowie chcą wprowadzić program przesiewowy i chcemy zobaczyć, jakie jest zapotrzebowanie też informacyjne różnych grup etnicznych i czy ważne jest to, żeby Polacy i inni, prawda, migranci uczestniczyli w tego typu badaniach, bo w Polsce jest taki program.
Mhm.
Także ja myślę, że my jesteśmy z tym programem zaznajomieni. No ale do końca nie wiadomo, więc chciałabym to sprawdzić i wkrótce, bardzo wkrótce będę prowadziła wywiady z Polakami w Norwegii.
Czyli Polska wypada lepiej w przypadku tego programu niż Norwegia, jakby wyprzedziła ich w tym temacie.
Tak, ale to może wynikać z tego na przykład, że w Polsce jest więcej zachorowań, prawda, na nowotwory jelita grubego, więc być może było to bardziej potrzebne.
Ale tak sądząc, to w Polsce jest wszystkiego będzie więcej, bo w Polaków jest więcej. To
No tak, ale jeżeli mówimy o tym o statystycznie, jeżeli powiem, że statystycznie, prawda, biorąc, czy mówiąc, to wtedy jakby biorę pod uwagę proporcje.
rozumiem. Mhm, rozumiem.
I w Polsce na pierwszym miejscu, jak na razie, jeżeli chodzi o przyczyny zgonu, są choroby układu krążenia, a w Norwegii są to nowotwory.
Mhm.
Więc nowotwory jednak dominują.
Rozumiem. Bardzo chętnie spotkam się z panią, jeżeli pani będzie mogła, chciała się spotkać po wyniku, już omawiając te wyniki właśnie pandemiczne oraz oczywiście, jeżeli będzie pani szukać tych Polaków, którzy chcieliby na ten temat porozmawiać, na temat nowych badań, to jasna sprawa, też bardzo proszę się odezwać, to wtedy postaram się coś też wspomnieć, czy moja Norwegia jako taka wspomni. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.